Dzień dobry, drodzy przyjaciele. W ramach nowego cyklu Myślenickiego Ośrodka Domowej Kultury zapraszam Was na literacki podcast pod nazwą Poniedziałkowa proza – Kulturalne czytanie. W każdy poniedziałek o godzinie 14 będę miała okazję spotkać się z Wami i zaprezentować fragment książki, której lekturę serdecznie polecam. Jeśli chcecie słuchaczom i czytelnikom zaproponować Waszą ulubioną książkę, czekamy na rekomendacje w komentarzach pod nagraniem. Miłego słuchania. Dzień dobry. Dzisiaj poniedziałek, więc czeka na nas kolejna odsłona naszego literackiego podcastu Poniedziałkowa proza, kulturalne czytanie. Dzisiaj chcę Wam zaproponować książkę Miłość z kamienia. Życie z korespondentem wojennym autorstwa Grażyny Jagielskiej. Przeczytam Wam fragment. Zrobiłam zdjęcie Malika, głównego przywódcy powstania. Na tym zdjęciu Malik pochyla się nad planami wojskowymi, które podsuwa mu mudżahedin w zawoju okręconym wokół twarzy tak ściśle, że odznacza się kształt nosa i ust. Zdjęcie jest trochę niedoświetlone i siwa czupryna Malika wybija się jasną plamą na tle mrocznego wnętrza kwatery głównej. Malik patrzy na plany z troską i umęczeniem, jak na krnąbrne dziecko, z którym już nie można sobie poradzić, od dawna zwiastuje klęskę, a przecież nadal się je kocha. Widać, że ten człowiek ma dość takich planów, ale wie, że są mu przypisane do końca. Od niczego się nie uwolni, jest skazany na męczeństwo. To nie jest Malik, powiedział Wojtek. Zapytałam tonem politowania, dlaczego tak uważa. Ostatecznie to ja jestem fotografem. Bo to jest doktor Firhoz, szef sztabu, główny doradca Malika, 18 lat w powstaniu. To gdzie jest Malik? Zapytałam. Młody, wycieńczony chłopak o bardzo drobnej budowie ciała i zapadniętych policzkach. Mówiłem ci, jak wchodziliśmy do sztabu. Właśnie wypuścili go z więzienia, bo umiera na serce, a Hindusi nie chcą, żeby umarł w więzieniu. Chuda, wymizerowana twarz, bardzo delikatnie zarysowana dolna szczęka. Kaszmirczycy uważają go za świętego męczennika i właściwie już pogodzili się z jego śmiercią. Rozmawiałem z nim przez chwilę. Strasznie zmęczony, oszczędny w ruchach. Zawsze ubiera się na czarno. Jesteś pewien? Zrobiłam zdjęcie Malika. Jest na nim kawałek przywódcy powstania. To ten człowiek po prawej ręce doktora Firhoza. Widać część twarzy i jedno smutne, zamyślone oko. Dłoń spoczywającą na kolanie okrytym pledem, dłoń muzyka, wąską, o długich, wydelikaconych palcach.
Poczytajcie o Miłości z kamienia Grażyny Jagielskiej, o jej życiu z korespondentem wojennym Wojciechem Jagielskim. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu, do następnego poniedziałku.